Jesteśmy, to znaczy, że umiemy to zrobić. W Katowicach pokazaliśmy i teraz też pokażemy. Cała Polska zjednoczona! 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 Cała Polska zjednoczona!
Kochani, jeszcze raz proszę, żebyście przyszli tutaj, gdzie ja stoję, tak? Chcemy zrobić sobie wszyscy, jest nas naprawdę dużo, to jest duże wyzwanie. Chcielibyśmy, żeby wszyscy byli na zdjęciu, więc skupcie się bardziej, tutaj zapraszam was, tak? Omińcie tą trumnę, odsuńcie ją może trochę. <laughs> Po, poza tym, co do zjednoczenia, dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego października widzimy się w Gdańsku, tam jest kolejny protest z cyklu Cała Polska Zjednoczona, ale i dwudziestego czwartego października jest rocznica Marszu o Wolność w Warszawie, dwunasta Plac Defilad. Będą z nami lekarze oczywiście, tak jak byli z nami rok temu, kiedy policja w białych kaskach odbierała ludziom wolność za żądanie właśnie debaty z lekarzami i naukowcami. Za żądanie prawa do wolności słowa. Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Wolność słowa! Słuchajcie, mam tu jakiegoś fotografa, który pomoże mi ustawić ludzi, bo ja nie wiem, jak sobie poradzić naprawdę. Jest tu jakiś fotograf profesjonalny.
Proszę Państwa, stajemy tutaj równo, jak w wojsku.
O! Pomóż!
Proszę Państwa, czy ma być bałagan, czy ma być porządek? Jeżeli będzie porządek, wygramy. Jak będzie bałagan, to nas utopią. Proszę Państwa, przestajemy gadać, skupiamy się tutaj pod koło płotu, tyłem do, kupą do tej, tego budynku.
Pójdź tu!
Nie do ludzi, do budynku.
Dobra. Yy, zapraszam tutaj lekarzy i prawników yy, do pierwszego rzędu, jeśli mnie słyszą. Nie wiem,